W telewizji możemy obserwować Igrzyska Olimpijskie w Londynie, a na bielskich boiskach amatorskie turnieje sportowe. Tym razem w hali Bielsko-Bialskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji odbyły się zawody koszykówki dla uczniów szkół ponadgimnazjalnych. Rywalizacja jest jednym z wydarzeń akcji Lato w mieście na sportowo. Od godziny dziesiątej o zwycięstwo walczyło pięć trzyosobowych drużyn.
Dzisiejszy turniej to turniej e, piłki koszykowej szkół ponadgimnazjalnych. Mamy pięć drużyn, cztery drużyny żeńskie. Niestety wśród chłopaków tylko jedna drużyna. Na sam koniec zorganizujemy taką gierkę, żeby chłopcy też mogli zagrać. Zasady są proste, gramy e, dwanaście minut na jeden kosz. E, wygrywa drużyna, która zdobywa więcej punktów. System każdy z każdym.
Czy koszykówka jest bardzo popularna?
No, w ubiegłych latach chyba była bardziej popularniejsza, teraz chyba baseny bardziej.
Naszą uwagę przyciągnęła liczba zgromadzonych miłośniczek tej dyscypliny. Zawodniczki ambitnie próbowały zdobyć kolejne punkty, co miało przybliżyć im wygraną w całym meczu. Niektóre z nich popisywały się trudnymi celnymi rzutami. Na boisku, jak i poza nim nie brakowało emocji.
I jak ten turniej wam idzie?
No my wygrywałyśmy jeden mecz, a tutaj koleżanka jeden.
Chwilowo mamy pecha, bo przegrywamy wszystko jednym punktem, ale kto wie, może jeszcze coś się uda.
Wygrałyście ten mecz, czy przegrałyście?
Ten wygrałyśmy.
Mhm. A jakim stosunkiem?
trzy dwa.
Z kim jeszcze będziecie dzisiaj grać?
Z jakąś jeszcze drużyną z Komorowic, tą ostatnią. My, wy albo one.
One i my.
A kto u was zdobył decydujące punkty?
Kasia.
Ja.
Przy okazji turnieju postanowiliśmy podsumować miesiąc wakacji. Jak do tej pory spędzali je uczniowie?
Jak spędzacie wakacje?
Byliśmy na obozie sportowym koszykarskim na Kaszubach na dwa tygodnie na początku wakacji samym.
A ja byłam na flisie wiślanym, pływaliśmy sobie na łódkach, a teraz sobie gramy w wolnym czasie.
Oczywiście wypoczywamy.
To znaczy jak?
Wyjeżdżamy na obozy, gramy w kosza.
Piłkę nożną. Siedzę na komputerze.
Gramy w kosza.
No, trenujemy kosze.
No, chodzimy na boisko i gramy w kosza.
E, a jak często tutaj przychodzicie?
Tutaj no nie bardzo, bo jesteśmy z Czechowic, więc gramy u siebie.
No tak samo.
Trenujemy z naszym trenerem na hali w Czechowicach.
Oglądacie może olimpiadę?
Tak, oczywiście.
E, siatkarze. Dzisiaj też grają.
No, siatkówka.
Myślicie, że wygracie?
No pewnie.
No oczywiście, niestety chyba nie zdążymy na mecz.
A oglądacie może olimpiadę?
E, tak.
E, komuś kibicujecie?
Polakom ogólnie.
A, a jakieś specjalne dyscypliny was interesują?
Mm, raczej nie.
Siatkarze. Ja nie oglądam olimpiady.
Może oglądacie olimpiadę?
Też.
Tak, tak, wszystkie konkurencje.
Tak.
Jakaś specjalna konkurencja Was interesuje, czy po prostu starty Polaków?
Koszykówka. No i ogólnie też starty Polaków.
No Polaków wiadomo, judo, koszykówka.
Najważniejsze.
No, pływanie, koszykówka, wszystko.
Koszykówka na Victorii to nie jedyna atrakcja przewidziana w kalendarzu imprez Bielsko-Bialskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji.
Jutro i pojutrze rozpoczynamy warsztaty piłkarskie i ty możesz zostać jednym z nich dla szkół podstawowych na hali pod Dębowcem, które zakończą się turniejem w najbliższy piątek. W następnym tygodniu wtorek, środa, czwartek będą również warsztaty piłkarskie dla szkół gimnazjalnych i w piątek zakończą się również turniejem halowym pod Dębowcem.